Witajcie! Dzisiaj będziemy robili zupę z węgorza. Ja tam sobie w kuchni nie, nie utrudniam. Więc węgorza nie będę nawet obierał ze skóry, tylko kroimy na takie pięciocentymetrowe kawałki. W taki mniej więcej właśnie o sposób. Proszę bardzo. Do, do, do oczywiście zupy z węgorza będą nam potrzebne, no wiadomo, węgorz, nie? Włoszczyzna, yy, makaron szklany, yy, śmietana kwaśna i przecier pomidorowy. Oczywiście przyprawy. I mając takie, taki zestaw, zrobimy zupę. Tego węgorza wrzucamy na wrzucamy na siedem minut do gotującej się już nam wody. siedem minut w zupełności wystarczy. Chodzi o to, żeby po prostu zrobić wywar. Będziemy musieli węgorza wyjąć po siedmiu minutach, żeby było, jak będziemy gotowa-, będziemy dalej robić zupę, no to niestety, ale węgorz nie może zostać dłużej, no bo po prostu nam się rozwali, nie? Oczywiście kawałki mięsa później wrzucimy z, z powrotem już do gotowej zupy. Po siedmiu minutach wyciągamy węgorza na talerz sobie na osobno. Tak jak powiedziałem, węgorz jeszcze wróci z powrotem do, do naszej zupy. Yy, chciałbym, żebyście zwrócili uwagę na to, że yy, ja tego wywaru nie przecedzam. Z tego względu, że węgorz ma po prostu tylko i wyłącznie yy, główny kręg. Tutaj żadnych skrzeli ani jakichś tam specjalnych ości nie trzeba było yy, wy-, wyciągać, więc po prostu nie ma sensu przecedzać tej wody, ale trzeba rybę, rybę wyjąć, nie? O właśnie, i mamy węgorza wyjętego. I teraz możemy przystąpić do dalszych czynności gotowania zupy. Po siedmiu minutach wyciągamy węgorza na talerz sobie na osobno.
Tak jak powiedziałem, węgorz jeszcze wróci z powrotem do, do naszej zupy. Yy, chciałbym, żebyście zwrócili uwagę na to, że yy, ja tego wywaru nie przecedzam. Z tego względu, że węgorz ma po prostu tylko i wyłącznie yy, główny kręg. Tutaj żadnych skrzeli ani jakichś tam specjalnych ości nie trzeba było yy, wy-, wyciągać, więc po prostu nie ma sensu przecedzać tej wody, ale trzeba rybę, rybę wyjąć, nie? O właśnie, i mamy węgorza wyjętego. I teraz możemy przystąpić do dalszych czynności gotowania zupy. Wywar już żeśmy zrobili, więc <clears throat> teraz weźmiemy cebulkę. Pokroimy ją w taką małą kostkę. I ją trzeba będzie na oleju zeszklić. Następna kwestia. Warzywa, bo ponieważ już wcześniej warzywa sobie obrałem, więc już mamy w miarę przygotowane. Mam tutaj taką krajalnicę, jak widzicie, to są takie, która będzie cięła nam na paski i później dalej, nie? Do, do tego. Yy, ja sobie w kuchni nie utrudniam, więc dlatego po prostu jadę w ten sposób. Po drugie, yy, w tej zupie będzie fajnie to, to, to się komponowało. I lekko pod skosem wychodzą fajne paseczki. Teraz pietruszka i seler. Zwróćcie uwagę, nie? To są fajne takie paseczki. O. I to można wrzucić od razu już do naszego bulionu.
Wrzuciliśmy to do środka. Muszę powiedzieć, że jak już w trakcie, jak kroiliśmy warzywa, po tym po kuchni się rozszedł charakterystyczny zapach węgorza. Niegotowanego węgorza, tak? Liść laurowy, proszę. Ziele angielskie. Nie za dużo, z cztery pięć kulek. I pieprz ziarnisty. Soli na razie nie dodaję. Ja sól zawsze dodaję na samym końcu. Z tego względu, że jeszcze przyjdą inne zupełnie komponenty. Więc po prostu nie ma sensu, żebym teraz dawał sól, bo na przykład yy, samo sam przecier pomidorowy jest sobie troszeczkę słony, później śmietana też to troszeczkę zmieni, więc na samym końcu możemy ją po prostu dosmaczyć, nie? Cebulkę trzeba zeszklić i cebulkę dodajemy do <clears throat> zupy. Już nam się ładnie zeszkliła. Zupa na małym ogniu będzie dochodziła do siebie. Tam się będą te warzywka piściły. Teraz trzeba zrobić jeszcze jedną rzecz. Nie jest może zbyt to miła praca, ale trzeba ją zrobić. Chodzi mianowicie o to, żeby tego mięso węgorza oddzielić od czego? Oczywiście część skóry odejdzie, część skóry nie odejdzie, ale od kręgosłupa, nie? Trzeba to po prostu oddzielić, bo to mięso po prostu, po prostu najnormalniej w świecie wróci nam do zupy. Mówię, jest to taka praca troszeczkę kleista, bo węgorz sam sobie ma dosyć sporo tego kleiku, ale niestety trzeba się pozbyć tego kręgosłupa z wewnątrz mięsa. Dobrze, że akurat węgorz to taka ryba, która ma tylko i wyłącznie kręgosłup, a nie ma jakichś tam więcej dodatkowych ości.
Jeżeli gdzieś tam trochę skóry Wam zostanie yy, na tym węgorzu, to też nie ma żadnego dramatu. Ale ja bym proponował ją zdjąć. Na pewno skórę z węgorza się ściąga o wiele, wiele lepiej, kiedy węgorz został ugotowany, niż na surowo. Tak ja twierdzę. Ale inni może twierdzą zupełnie inaczej, nie będę się z nimi wykłócał. Ponieważ już tam warzywa nam się e, robią już, dochodzą do siebie, kroimy porę w talarki, którą za chwileczkę dorzucimy do naszej zupy. I teraz pokrojoną porę dorzucamy do naszej zupy. Się robi fajna konsystencja tego wszystkiego. Zapach już jest odpowiedni. Przykryjemy pokryweczką, ona się nam będzie dochodziła. Widzicie, węgorz już jest obrany, przygotowany. Teraz jeszcze zajmiemy się yy, makaronem szklanym. Yy, makaron szklany dla ludzi, którzy może nie wiedzą albo się pierwszy raz spotkali, nie gotujemy, po prostu zalewamy go wrzątkiem i czekamy, aż on zmięknie. Ponieważ on jest takiej, jak widzicie, takiej długiej konsystencji, to jak on już sobie zmięknie, to możemy go po prostu sobie najnormalniej w świecie nożyczkami pokroić na mniejsze elementy, na mniejsze, na mniejsze kawałki. Ale to dopiero za chwilę. Już mamy wodę zagotowaną i proszę bardzo. Zalewamy wrzątkiem. I ten makaron po kilku minutach powinien zrobić się już miękki. Przeszatkujemy zaraz sobie nać pietruszki do zupy, którą oczywiście podamy na samym końcu. Ona podkreśli taki troszeczkę ten charakterek tej zupy. Przeszatkować ją na, na, naprawdę na bardzo drobne kawałki.
Dosłownie w trakcie, kiedy szatkowaliśmy pietruszkę, makaron nam zmiękł. Proszę nożyczki. Normalnie możemy je sobie zmniejszyć. Mówię, to trwało kilka minut, ja sobie w kuchni nie utrudniam. I proszę, makaron został odcedzony, widzicie, elegancko, mięciutki i tak dalej. Także nie ma z tym kompletnie żadnego problemu. Wracamy z powrotem do zupy. W tym momencie musimy podać koncentrat pomidorowy do naszej zupy. Niedużo, naprawdę niedużo, bo to, żeby nie wyszła z tego pomidorowa, nie? Tylko to ma być zupa rybna z węgorza. Teraz przygotujemy śmietanę, którą dodamy do zupy. Śmietana musi być kwaśna. Nie słodka, tylko kwaśna, żeby dla, dla jasności. Troszkę zahartujemy, żeby nam się nie zważyła. No zawsze zostają takie grudki. Więc zrobiłem to w ten sposób. I mamy. Jesteśmy już praktycznie przy końcowym etapie gotowania zupy. Czyli zostało nam w tej chwili jeszcze tak. Doprawić zupę, dorzucić mięska i wyłożyć na talerz. Jeszcze chwilę poczekamy, zaraz będziemy ją próbowali. Dobrze, teraz spróbujemy. Na pewno będzie nam brakowało soli, bo przecież soli w ogóle nie dawałem. Zaraz zobaczymy. No tak. Sól zdecydowanie i zdecydowanie pieprz. Uważam, że tego typu zupy zawsze można też doprawić kucharkiem, czy jakąś wegetą, wedle swojego własnego uznania, jak ktoś to tam woli. O tak. Zdecydowanie już dużo lepiej. Mimo wszystko. Przepraszam. Mimo wszystko jednak dorzucę tylko trochę kucharka. Z tego względu, że to podkreśli te wszystkie inne takie walory smakowe.
Teraz jeszcze możemy dorzucić do tego wszystkiego właśnie, możemy dorzucić teraz właśnie węgorza. Dodając teraz tego węgorza, trochę nam zupa zgęstniała, ale właśnie o to chodziło. Niech to się teraz ponownie zagotuje. Kucharek zdecydowanie zrobił to, co miał właśnie zrobić. Zupa nie jest ani pikantna, nie jest ani y, jałowa, jest taka w sam raz, podkreślająca właśnie charakter, że to jest zupa rybna. Czuć, tą, czuć ten wywar rybny, nie został on nigdzie stłumiony tymi przyprawami, więc uważam, że ani śmietaną, czy tam koncentratem pomidorowym nie, nie został stłumiony, więc jest to naprawdę fajna, bardzo dobra, delikatna zupa. Jeżeli ktoś rzeczywiście preferuje zupy typu właśnie troszeczkę pikantniejsze, można dodać spokojnie chili. Wtedy ona nabierze taki naprawdę pikantniejszy charakter. Zupa praktycznie już jest gotowa, więc makaronik i nakładamy. Troszkę pietruszki i w ten sposób zupa przygotowana nadaje się do spożycia. Są kawałki węgorza, jest, są warzywka, naprawdę jest charakterystyczny smak, bo przed chwileczką ją próbowałem. Jeżeli chodzi o składniki, bo wcześniej ich nie podawałem, po prostu dwa duże węgorze, włoszczyzna, kwaśna śmietana, makaron szklany, nać pietruszki, jedna cebula, olej i zrobić ją tak, jak ją zrobiłem. I praktycznie mówiąc, muszę Wam jeszcze jedną rzecz powiedzieć, że ta zupa została robiona przeze mnie dopiero dzisiaj pierwszy raz. Nigdy wcześniej jej nie robiłem. Życzę smacznego.